Dzień dobry Państwu. Jak powszechnie wiadomo, ja nie jestem typem twórcy, który każdy filmik rozpoczyna wstępem typu: jeśli to oglądasz, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz, daj dzwoneczek i napisz komentarz i zostaw łapkę w górę i daj dzwoneczek i zostaw łapkę w górę. Ale dzisiaj poruszymy moim zdaniem dość ważne tematy, a chciałem przypomnieć w tym miejscu, o czym już kiedyś mówiłem, że jest taki pracownik EA siedzący bodajże w Irlandii, którego zadaniem jest oglądanie materiałów youtuberów, żeby sprawdzić, czy ktoś tam czasem nie obraża EA. Czyli na przykład jak ja nagram jakiś filmik, że pałka się przegła, bo serwer znowu to on od razu robi raport i donosi na mnie do centrali, że ja jadę po EA. Nie wiem dokładnie, jak się nazywa jego stanowisko pracy, jakiś konfident do spraw social media czy coś takiego i jednocześnie nie wiem, czy jeszcze istnieje ta posadka, ale niedawno istniała na pewno, bo mówił mi o tym inny pracownik EA. W każdym razie jest ktoś, kto dokładnie śledzi, o czym mówimy i co nam się nie podoba, a dzisiaj chciałem porozmawiać o tym, co nie podoba nam się w FIFA 19 i co wartałoby zmienić w FIFA 20, bo 20 wchodzi już w finalny etap produkcji. Dlatego jeśli zgodzisz się z tym, o czym tutaj powiem, daj o tym znać, zostawiając łapkę w górę, żeby pan konfident od spraw social media widział, że ten temat jest naprawdę ważny i żeby zaraportował go komu trzeba. Więc po pierwsze, coś, co drażni mnie niebywale, to celność podań. Ludzie za czasów FIFA 10 narzekali, że istnieje ping-pong passing, bo nawet zawodnikami z ekstraklasy dobry gracz z pomysłem na grę jest w stanie kreować akcję niczym drużyna prowadzona przez Guardiolę. A w FIFA 19 mamy z kolei coś takiego. Ta akcja w tle jest zarejestrowana po ostatniej łatce. W powtórce jest pokazany dokładny wskaźnik, gdzie wychyliłem drążek, więc teoretycznie nie ma prawa się tutaj nic nie udać, a praktycznie podanie idzie no tam, gdzie widać i tyle było z mojej akcji. Druga sytuacja. Wypuszczam zawodnika na wolne pole, żeby odskoczył sobie na skrzydełko. Zwyczajna akcja, jakich są setki. I tutaj także dzięki wskaźnikowi dokładnie widać, gdzie wychyliłem drążek, więc w tym momencie dochodzi do podania i dzieje się coś takiego. No, po prostu brak mi słów. Taki przykład to można praktycznie wyciągnąć z każdego meczu, zarówno na bota, jak i online. A efekt tego jest m.in. taki, że jak w FIFA 10 ktoś przegrał mecz, to naturalnie każdy wiedział, że był słabym graczem. A obecnie jak ktoś przegra mecz i zwali winę za tę porażkę na grę, to wiele osób przyzna mu rację, no bo sami widzicie, jak to wygląda. Kolejny przykład, strzały z pierwszej piłki, totalna randomizacja. Jak zacząłem grać w dziewiętnastkę i uczyłem się gry na bota na poziomie legendarnym jak i ultimate, to bardzo wkurzało mnie to, że rywal oddawał w całym meczu jeden strzał z pierwszej piłki, często sprzed pola karnego i zdobywał dzięki temu bramkę. No i okazuje się, że po tych wszystkich łatkach to się wcale nie zmieniło. To jest rzecz, która dzieje się także online, no ale najlepiej widać ją po grze na bota, ponieważ sztuczna inteligencja nie gra praktycznie niczego innego.
Każdy, kto ogląda karierę Tolka Banana, widzi, jakie bramki tracą zespoły prowadzone przez polskiego szkoleniowca, czyli ogólnie jeden wielki dramat, przypadkowy strzał z pierwszej piłki z jakichś 18 metrów, no i sprawa jest wyjaśniona. Ale oczywiście w meczach online no to się także dzieje. Czasem rywal, którego totalnie zdominowaliśmy, dwa razy podejdzie pod nasze pole karne, odda dwa strzały od czapy z pierwszej piłki, no bo nie jest w stanie wykreować żadnej sensownej akcji, a te dwa strzały zamieniają się na dwie bramki. No i finalnie trzeba grać pozornie wyrównany mecz z rywalem, który realnie nie dorównuje nam w żadnym elemencie gry. Ale też, skoro przy strzałach jesteśmy, no to tutaj warto wspomnieć o precyzyjnym wykończeniu. Co jasne, zrozumiałe jest, że takie uderzenia są premiowane, ale kiedy z użyciem tego systemu strzelamy na pałę, bokiem albo nawet tyłem do bramki, a strzał i tak leci w samo okienko, no to jest po prostu następny element, który prowadzi do totalnej randomizacji w grze. Działanie precyzyjnego wykończenia także trzeba ulepszyć. Kolejna rzecz, strzały głową i to, jak bardzo przypadkowo lądują one w bramce. Fakt, że OP są wrzutki po bolasy fliku i tak dalej, jest już od dawna niepokojący, ale tak na dobrą sprawę ja od jakichś 2 miesięcy wrzucam piłkę na pałę po prostym podbiciu, czy to z akcji, czy to z rzutu rożnego. Ja nawet nie patrzę, kto i jak jest ustawiony wewnątrz pola karnego przy takiej wrzutce. Podbijam sobie randomowo piłkę, wrzucę tam, gdzie mi się drążek wychyli, no bo i tak ktoś dojdzie do tej wrzutki, czy tego chce, czy nie. Więc strzelam bardzo dużo bramek głową, a jak słyszeliście, ja od 2 miesięcy przy wrzutkach nie wykonuję niczego, co wymagałoby ode mnie jakiegokolwiek skilla. Po prostu tak se wrzucam od niechcenia i to po prostu działa. No i oczywiście, jeśli chodzi o grę w ataku, to trzeba wyróżnić zjawisko takie jak kick-off glitch. Nie wiem, z czego to wynika i co to miało na celu, ale kiedy stracę bramkę i rozpoczynam od środka, to drużyna przeciwnika bardzo często zamienia się w ciepłe kluchy, którym nie chce się ruszyć, by założyć na mnie jakikolwiek pressing. W efekcie tego tych bramek po rozpoczęciu od środka pada całkiem sporo, żeby nie rzec, że pada ich zbyt dużo. Ale przechodząc teraz do obrony, no to tutaj po pierwsze poruszyć trzeba temat odbioru tradycyjnego. Dlaczego w tej grze nie można zrobić czegoś takiego jak w FIFA 14, że kiedy wchodzę pewnie w rywala i odbieram mu piłkę, to ta zostaje przy nodze mojego obrońcy? Aktualnie odbiór tradycyjny często wiąże się z tym, że mój broniący zawodnik wkłada nogę pod piłkę znajdującą się przy nodze rywala, a ta odbija się w bliżej nieokreślonym kierunku. Zresztą często ponownie ląduje ona pod nogami przeciwnika. Zrozumiałe jest to, że takie rzeczy dzieją się w rzeczywistości, ale FIFA nie jest rzeczywistym futbolem. Tutaj mecz trwa 12 minut, a przy tak krótkim czasie rozgrywki po prostu nie ma czasu na tyle niedokładności i pewne rzeczy muszą być zautomatyzowane, tak jak miało to miejsce w FIFA 10 czy 13, no bo właśnie przez te automatyzmy i silnik nagradzający w samej grze realnie po prostu najlepszych graczy, ludzie tak dobrze wspominają te stare produkcje sprzed kilku lat.
No a FIFA 19 na pewno wspominać będą fakt, że w grze obronnej system przełączania między zawodnikami nie działa tak dobrze, jak powinien. Czasem w szybkiej akcji, czy to z użyciem drążka, czy też dzięki przełączaniu automatycznemu, gra podstawia nam do sterowania piłkarzy, których totalnie nie potrzebujemy w danej akcji, więc to też wartałoby dopracować. Jeżeli chodzi o triki, to wiele osób narzeka, że La Croqueta jest zbyt OP i wartałoby ją znerfić. No i faktycznie, czasem trafia się gracz, który dosłownie spamuje tym zwodem, ale na dłuższą metę nie przypominam sobie, żebym miał jakieś poważne problemy z obroną przed tym trikiem i wydaje mi się, że jest to kwestia wyłącznie dopracowania. No a zresztą po nagraniu audio zrobię ankietę z pytaniem, czy La Croqueta jest zbyt OP i czy powinna zostać znerfiona, a jej wyniki pokażę tutaj w tle. Natomiast tym, co najbardziej chodzi mi po głowie odnośnie poprawy FIFA 20, to zdecydowanie punkty, o których wspomniałem wcześniej, no bo jak to jest, że strzał z pierwszej piłki za każdym razem leci w bramkę, a taki, do którego się przykładam, już niekoniecznie. Jak to jest, że wrzutka po jakimś El Tornado, Bolasy Flick czy zwykłym randomowym podbiciu zawsze mija bramkarza i trafia na łeb napastnika, a zwykłe mierzone dośrodkowanie już nie. Taka bardziej subiektywna sprawa to jeszcze ustawianie się zawodników na boisku względem obranej przez nas taktyki. Czasem zmienia się ją na przykład ze zrównoważonej na bardziej ofensywną, lecz po zawodnikach w naszym składzie nie widać zbytniej chęci do bardziej ofensywnej gry i ci dalej stoją jak cioły, a to może wynikać albo z jakiegoś błędu w kodzie gry, albo z tego, że są opóźnienia, no bo niestety opóźnienia wciąż występują. Lagów już tak nie widać, ale opóźnienia jak najbardziej i co za tym idzie, jest też coś takiego jak bottom delay, czasem wykonane przeze mnie na padzie podanie w grze zostaje wcielone w życie z bardzo dużym opóźnieniem, lecz to nie jest już kwestia uwarunkowana wyłącznie marnymi warunkami sieciowymi, no bo takie coś zdarza się również, kiedy gram sobie na spokojnie w karierkę. Natomiast skoro jesteśmy już przy warunkach sieciowych, to wartałoby poprawić matchmaking fut Champions i do tego w Division Rivals też nie funkcjonuje to najlepiej. Jak i ogólnie wiele z rzeczy, o których tutaj powiedziałem, dzieje się w meczach online właśnie przez to, że nie domagają serwery. A udowodnić to jest bardzo łatwo, bo proszę sobie zaprosić kolegę do domu i zagrać z nim mecz w Ultimate Team Offline. Zwykły towarzyski pojedynek na wasze składy w fucie, bo to da się łatwo zrobić, jeśli macie siebie na liście znajomych. No a przy takiej grze szybko okaże się, że grając offline doświadczycie najlepszego gameplayu, jaki tylko mieliście w historii gry FIFA 19. To znaczy niecelne podania, strzały od czapy z pierwszej piłki czy bezmyślne wrzutki w meczu towarzyskim na zwykłe drużyny dalej będą występować, no bo to jest już mechanika samej gry, ale ogólnie warunki meczowe i frajda z tej rozgrywki będą o niebo lepsze niż w Division Rivals czy też fut Champions, w którym wydaje mi się, że warunki troszeczkę oklapły po łatce mającej właśnie naprawić te warunki do gry. Ale skoro jesteśmy przy łatkach, kolejna rzecz to oczywiście nadmiar aktualizacji, a w tym zmiana gameplayu w radykalny sposób nawet kilka miesięcy po premierze gry, co jest wręcz no absurdalne, a jednocześnie Te łatki nie naprawiły wielu istotnych kwestii i na dokładkę, pomimo ich licznego wydawania, cały czas pojawiają się nowe błędy, których jeden z użytkowników Reddita doliczył się już od premiery gry grubo ponad 100. I oczywiście, patrząc na FIFA holistycznie, to zdecydowana większość graczy nie chce, by EA wydawało w Ultimate Team tak wiele kart od czapy, czy też wielu graczy chce także zmian w trybie kariery, bo wbrew pozorom w ten tryb gra więcej osób, niż nam się wydaje. Ale na ten moment myślę, że są to kwestie drugoplanowe, bo liczy się podstawa, czyli to, żeby FIFA była przyjemna i sprawiedliwa w rozgrywce online, no a przy tym, by ta rozgrywka online nie sprawiała nam problemów, bo póki co wiemy aż zbyt dobrze, że niestety jest inaczej, więc no cóż, ta lista rzeczy do poprawy jest długa jak Wisła i to, o czym tutaj powiedziałem, no to jest dopiero wierzchołek góry lodowej, ale jednocześnie myślę, że są to kluczowe rzeczy dotyczące samej rozgrywki. Jeśli pominąłem jakiś ważny element, który wartałoby także poprawić, proszę o nim napisać w komentarzu, bowiem chętnie się zapoznam i przekażę do EA. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!